Podczas tej lekcji chciałem przedstawić takie najważniejsze skróty klawiaturowe, które potrzebne są przy poruszaniu się i zaznaczaniu danych w Excelu. Powiedzmy, jesteśmy w komórce A2 i chcielibyśmy przejść szybko do komórki A23. Możemy to zrobić oczywiście wciskając strzałkę w dół, natomiast jeśli tych danych będzie bardzo dużo, to najlepiej wykorzystać klawisz skrótu Ctrl i strzałka w dół. Jesteśmy w ostatniej komórce zapisanej dla tej kolumny. Kliknę Ctrl strzałka w prawo. Widzimy, że jesteśmy w ostatniej zapisanej komórce. Jeśli ponownie kliknę Ctrl strzałka w prawo, to Excel ominie puste komórki i przeniesie nas do zapisanej komórki. Klikam Ctrl strzałka w prawo i Ctrl strzałka w dół. Widzimy, że jesteśmy w ostatnim wierszu zapisanych danych. Jeśli w tym momencie wcisnę Ctrl strzałka w dół, to Excel przeniesie nas do ostatniego wiersza arkusza. Ostatni wiersz to jest 1 048 576. Teraz kliknę Ctrl strzałka w prawo i jesteśmy w ostatniej komórce w arkuszu. Żeby z tego miejsca przejść bezpośrednio do pierwszej komórki arkusza, klikamy klawisz skrótu Ctrl Home. Jeśli chcielibyśmy przejść do ostatniej komórki użytej w arkuszu kalkulacyjnym, naciskamy Ctrl End. Żeby poruszać się po arkuszu, możemy również wykorzystać klawisze Page Up i Page Down. Żeby z tej komórki, w której jesteśmy, H11, przejść do komórki A11, czyli do pierwszej komórki tego wiersza, naciskamy klawisz Home. Teraz pokażę, w jaki sposób zaznaczać dane.
Jeśli do tej pory podoba Ci się ten film, kliknij łapkę w górę, zasubskrybuj, aby otrzymać powiadomienia o nowych filmach na tym kanale.
Jesteśmy w komórce A2 i chcemy zaznaczyć cały ten zakres danych. Możemy to zrobić tak. Wciskamy Shift i strzałka w prawo. Dzięki temu możemy zaznaczyć zakres danych. Klikam strzałka w prawo i teraz strzałka w dół aż do końca i mamy zaznaczony ten zakres. Innym sposobem, szybszym na zaznaczenie tego zakresu jest wejście w pierwszą komórkę i klikam Ctrl, Shift i strzałka w prawo i strzałka w dół. Czyli za pomocą dwóch kliknięć możemy zaznaczyć cały zakres. Innym sposobem na zaznaczenie tego zakresu możemy wejść w dowolną komórkę tego zakresu i klikam Ctrl A. Jeśli chciałbym zaznaczyć wszystkie komórki w arkuszu, wchodzę w dowolną pustą komórkę i klikam Ctrl A. Mogę również zaznaczyć ten arkusz cały. Tutaj wchodząc w ten trójkącik, zaznaczam go i również mamy zaznaczony ten cały arkusz. Jeśli chciałbym zaznaczyć cały wiersz lub całą kolumnę, Wchodzimy w pierwszą komórkę i wciskamy Ctrl, Shift i strzałka w dół. Mamy zaznaczoną całą kolumnę. Drugim sposobem zaznaczenia kolumny jest naciśnięcie po prostu na tą kolumnę, a trzecim sposobem na zaznaczenie całej kolumny jest wciśnięcie skrótu Ctrl spacja, a jeśli chciałbym zaznaczyć cały wiersz, to wciskamy Shift spacja.